Rozpoczynamy wyścig. Z tego co widzę, trzech kierowców na oponach pośrednich, Heikki, El Kubuto oraz Mirorim. Cała reszta na oponach miękkich. Już zapalają się czerwone światło. Mamy 5 czerwonych świateł z pole position Alfa Romeo, obok niego Racing Point. Gasną czerwone światła nam Haas. Wystartował to Karneusz. Wystartował jak torpeda, już jest na pozycji szóstej. Będzie zaraz się bił z Tuckerem o pozycję numer 5, ale Tucker z potężnymi problemami, więc Karneusz awansuje nam chyba o kolejną pozycję w górę. Ale gdzie jest? Co się stało? Co się tutaj stało z tym? Z live timingiem? Oj, oj, oj.
To są takie typowe problemy Codemasters, jeśli chodzi o aktualnie jeśli chodzi w ogóle o live timing.
To Karneusz?
Niestety aktualnie nie będziemy do końca wiedzieli, kto jest gdzie. Powinno się to ustabilizować za jakieś 2-3 okrążenia.
No to wiem, że Karneusz, genialny start, <laughs> już jest na pozycji drugiej. O, strategia mi się aż nawet teraz wyświetliła. No proszę bardzo, o, już się live timing naprawił. Karneusz, start genialny, już jest na pozycji drugiej. Piękna walka na pierwszych okrążeniach tego wyścigu. Na ten moment na prowadzeniu mamy Mirorima. Tucker wycofuje się z sesji, a mamy tutaj...
Tak chyba rozbity, także...
Mamy tu walkę Baku oraz El Kubuto, Tucker widzimy gdzie. I mamy samochód bezpieczeństwa na torze. Wyjeżdża nam safety car, ratuje chyba troszeczkę Mirorima, mi się wydaje. Kapiatyn pewnie na prowadzeniu, na drugim miejscu pewnie Mirorim, następnie Bota Andrzej tutaj bez żadnych zmian. Ale widzimy, że blisko, blisko Karneusz za Andrzejem, Andrzej za Mirorim, Mirorim z uślizgiem! Ale zostaje na pozycji drugiej. Bardzo blisko teraz Karneusz za botem Andrzejem od zewnętrznej próbuje Karneusz wyprzedzić McLarena. Chyba mu się to uda. Spójrzmy teraz, jest przed botem Andrzejem. Co za piękny manewr kierowcy Haasa.
Na szczęście dla niego na ten moment bez uślizgu kolejnego i bez obrócenia się tutaj prawie wjeżdża w tył kierowcy Racing Point, ale trzyma się dalej, trzyma się dalej, zobaczymy.
Wow! Co tu się stało? Z tyłu karambol!
Kuba poleciał.
Lordzik wycofał się z sesji, prawdopodobnie uszkodzenia jakieś.
Jest to u mnie na transmisji, także możesz sobie luknąć.
Tak samo Heikki tutaj z problemami, jakiś uślizg.
Bot Andrzej, teraz kontra Karneusz.
Samochód bezpieczeństwa wyjechał.
Znowu. Samochód bezpieczeństwa zjeżdża, ale no się tutaj przerwa zrobiła. Co się znowu, cóż ta jakiś karambol. Strasznie duża przerwa. Ale Kapiatyn teraz troszeczkę zwolnił stawkę.
Nie wiem, co tutaj się stało.
Ale widzimy, ustawiają się obok siebie samochód Racing Point. Teraz Karneusz uderza w Kapiatyna. Mirorim.
W ogóle Karneusz wyprzedził Mirorima jeszcze przed restartem. Troszeczkę dziwna sytuacja.
Next to dyskwalifikacja tymczasem, ale mamy ten restart, gdzie tutaj cały czas samochody Racing Point na czele stawki.
Jak to dyskwalifikacja? Tam... Dokładnie tak. No, stracił tą szansę tutaj wyprzedzenia na tych pierwszych okrążeniach Mirorima i będzie się po prostu starał teraz powoli podróżować za kierowcami Racing Point. Tutaj Mirorim atakuje, jednak w tej strefie DRS użyliśmy dzisiaj jakiś manewr, ale tutaj Kapiat od razu stara się wejść na zewnętrzną kierowcy Racing Point swojego kolegi z zespołu, ale nie udaje mu się to i myślę, że teraz może dojść do ataku ze strony Kapiatna. Tutaj Mirorim 30% ERS-u, a Kapiat na 60%, tutaj dużo więcej. Zobaczymy, czy uda mu się ten manewr. Tutaj zabiera się i udało mu się tutaj zaatakować swojego kolegę zespołu. Bezproblemowo można powiedzieć.
Ale nie do końca, Mirorim teraz switchback.
Chociaż Mirorim nie poddaje się.
Jest na pozycji pierwszej.
I udaje mu się. I tutaj jeszcze Karneusz próbuje, ale jednak jeszcze nie teraz.
No i mamy walkę. Walkę o pozycję numer 4 właśnie, gdzie Buddy Orlik oraz Tequila atakują razem bota Andrzeja. Teraz bardzo blisko po zewnętrznej Buddy Orlik i to będzie manewr udany. Jeszcze teraz wyprzedza Tequila bota Andrzeja, który nam zjeżdża do alei serwisowej. Ale...
Tak samo Karneusz, właśnie Tequila zjechali tutaj. Nie, Tequila nie, okej, czyli tu miałem jakiś problem, okej, nieważne. Tequila w każdym razie siedzi już na plecach Badolika, czy Berfiego. Tak będę starał się. Tutaj Tequila, Dave, nie wiem.
Wow, to był bardzo brzydki manewr.
Okej, dobra.
Walkę mamy o pozycję numer 4. Strozikal, Tequila i Karneusz. Zobaczymy, jak tutaj będzie.
Dokładnie tak. Tutaj też Karneusz znowu jeszcze wjeżdża troszeczkę w tył Struzikaelowi, ale nie udaje mu się tutaj na razie wyprzedzić, chociaż zbliża się bardzo szybko i możliwe, że dojdzie zaraz tutaj do ataku. I wjeżdża na wewnętrzną, także udaje mu się, tutaj Struzikael już nie ma za bardzo czym odpowiedzieć.
No, na pewno jest blisko Karneuszka.
Karneuszka.
Tequila teraz atakuje nam Hektekera. Hektekera, którego wypchnął jeszcze leciutko i na tym wszystkim skorzystał Kuba. Hekteker traci dwie pozycje.
No i Kuba bardzo, <laughs> bardzo odważnie wjechał na wewnętrzną i prawie można powiedzieć, że prawie mu się to udało. W poprzednim sezonie i tak było dużo gorzej, to musicie mi uwierzyć. Tutaj Bato Andrzej wjeżdża, ale jednak trochę... O kurczę, tutaj ostra walka pomiędzy Botem Andrzejem a Strucikaelem, bo Andrzej też traci na tym wszystkim skrzydło i to jest ostatnie okrążenie wyścigu nam się zaczęło i w tej chwili Karneusz ma szansę zdobyć tą czwartą pozycję, o którą tak walczył przez większość tego wyścigu, chociaż tak naprawdę on walczył o podium, ale w tej chwili nawet czwarta pozycja, myślę, że go zadowoli, wjeżdża przez Struzikaela, to jeszcze walczy kierowca Mercedesa, wyjeżdża troszeczkę szeroko, Karneusz wjeżdża na wewnętrzną i to Karneusz będzie miał tą czwartą pozycję dzisiaj, o ile tylko zaraz Struzikael nie wiedzie, nie, tutaj poddał się już Struzikael, Karneuszek z P4.
Karneuszek, garnek dobrych uszek dzisiaj dla ciebie.
Tak jak to jest, Struzikael pierwszy, drugie miejsce zajmuje Mirorim, trzeci Kapiat, czwarty Badiorlik, piąty Bot Andrzej, szósty Karneusz, Karneuszek, siódmy Heikki Heikson, ósmy Tequila, dziewiąty Kuba SR, dziesiąty Maciuś, 11. Hekteker, 12. Baku, 13. El Kubuto, 14. Raxo, 15. Meti, 16. Nextu, 17. Lordzik i 18. Tucker. Tak to się prezentuje. Tutaj no, największym pechowcem chyba można powiedzieć, że jest no tak, albo na pewno Tucker, jeśli chodzi o jego problemy z połączeniem, bo tutaj start z trzeciego miejsca i no jednak wyścig do zapomnienia. Tak samo Kuba SR, który w pewnym momencie walczył z Tequilą tutaj o pozycję chyba numer 7, a ostatecznie zakończył ten wyścig na pozycji, aż się pogubiłem, no właśnie, dziewiątej, tam z błędem jednym. Tutaj na pewno Mirorim bardzo dobry wyścig w wykonaniu tego kierowcy.